Pycha, chciwość, nieczystość, zazdrość, nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, gniew, lenistwo. Stacja dwunasta. Śmierć. Baranku Boży, zmiłuj się nade mną. Ty, który gładzisz mój grzech, zmiłuj się nade mną. Zabity za moje nieprawości, jak baranek, jak ofiara przebłagalna, zmiłuj się nade mną. Stacja trzynasta. Zdjęcie z krzyża. Matko, coś miłości zdrojem, spraw, niech czuję w sercu moim ból Twój u Jezusa nóg. Rany Pana aż do wnętrza w serce me głęboko wpój. Pragnę stać pod krzyżem z Tobą, z Twoją łączyć się żałobą. W płaczu się rozpływać wciąż.
Odszedł pasterz od nas, zdroje wody żywej, Zbawca źródło łaski, miłości prawdziwej. Odszedł pasterz nasz, co ukochał lud. O Jezu, dzięki Ci za Twej męki trud. O Jezu, dzięki Ci za Twej męki trud. Gdy na krzyżu konał, słońce się zaćmiło, ziemia się zatrzęsła, wszystko się spełniło. Odszedł pasterz nasz, co ukochał lud. O Jezu, dzięki Ci za Twej męki trud. O Jezu, dzięki Ci za Twej męki trud.
Stacja czternasta. Grób. Gdy Bóg ukończył całe swe dzieło, odpoczął dnia siódmego. Wykonał swe dzieło i odpoczął po całym swym trudzie. A w dniu ósmym, który jest też dniem pierwszym, rozbłysło światło.